Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu Program Regionalny Fundusze Europejskie dla Mazowsza zatwierdzony przez Komisję Europejską. Inspirujące Forum Rozwoju Mazowsza. Znamy laureatów Nagrody Marszałka. Ponad 2 miliardy euro z Unii Europejskiej zasilą realizację wielu ważnych projektów i inwestycji na Mazowszu. Komisja Europejska zatwierdziła nowy program dla województwa mazowieckiego na lata 2021-2027.
Na decyzję Komisji Europejskiej samorząd Mazowsza czekał od miesięcy. Kończy ona proces negocjacyjny i otwiera drogę do ogłaszania naborów.
Dzisiaj jest znakomity moment o poinformowaniu o nowym budżecie, o nowym programie regionalnym, czyli Funduszach Europejskich dla Mazowsza. I to ma duże znaczenie dla tych wszystkich osób, ponieważ mogą zobaczyć, co będą mogli robić w ciągu najbliższych 5-7 lat.
Na tę decyzję czekali nie tylko samorządowcy, ale także przedsiębiorcy, organizacje pozarządowe oraz uczelnie. Alokacja dla naszego regionu to ponad 2 miliardy euro. Oprócz tych środków Mazowsze Regionalne może liczyć na kolejnych 400 milionów euro w ramach programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej. To efekt wprowadzonego w 2018 roku podziału statystycznego Mazowsza. Ogłoszenie konkursów w ramach zatwierdzonego właśnie przez Komisję Europejską Programu Regionalnego dla Mazowsza planowane jest w pierwszym kwartale 2023 roku. W kończącej się perspektywie finansowej na lata 2014-2020 blisko 6 tysięcy projektów zostało zrealizowanych lub są jeszcze w trakcie na kwotę dofinansowania z Unii Europejskiej 8 miliardów 300 milionów złotych. Zatwierdzony właśnie program Funduszy Europejskie dla Mazowsza na lata 2021-2027 będzie realizowany w ramach tzw. polityki spójności i finansowany z dwóch funduszy, to jest z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus i Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Całkowita alokacja dla Mazowsza wynosi prawie 2 miliardy 100 milionów euro. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie Fundusze dla Mazowsza EU.
2 dni pełne inspiracji i wymiany doświadczeń, 3 strefy tematyczne, 18 debat i ponad 80 ekspertów. Tak wyglądało 12. Forum Rozwoju Mazowsza poświęcone roli Unii Europejskiej w rozwoju regionu.
12. edycja Forum Rozwoju Mazowsza, zorganizowana przez Mazowiecką Jednostkę Wdrażania Programów Unijnych, przyciągnęła ponad 1000 uczestników, a kolejnych 4000 obejrzało transmisję z tego wydarzenia.
Na tegorocznym forum jest ich 70 różnego rodzaju wystawców z różnych branż, Od branży zdrowotnej poprzez przedsiębiorców, którzy pokazują swoje innowacyjne rozwiązania dofinansowane środkami unijnymi. Wszyscy ci właśnie pokazują, co uzyskali dzięki środkom europejskim.
Nowością tego forum jest strefa młodych.
Chcieliśmy zaprezentować <clears throat> nowe kierunki kształcenia i obowiązujące kierunki kształcenia, które funkcjonują w naszej szkole.
Jest to jastrząb gołębiarz, najpospolitszy z jastrzębi u nas w kraju i ma na imię Strzyga.
Praca była wykonana kilka lat temu na targi poznańskie i wygrała oczywiście te targi poznańskie bodajże w 2008 roku. Praca jest wykonana z litego drewna, gatunki krajowe, jak również i egzotyczne.
Takie fora to okazja do dyskusji i wymiany doświadczeń.
Cały czas jest o czym rozmawiać, jest tych tematów coraz więcej do dyskusji. Mazowiecka Jednostka zaprasza na forum beneficjentów, którzy z jednej strony już coś osiągnęli, mają już jakieś doświadczenia, a z drugiej strony tych, którzy coś chcą zrobić dla siebie, dla innych.
W strefie zdrowia zaprezentował się m.in. Międzyleski Szpital Specjalistyczny w Warszawie.
Tematyką na dzisiejsze forum, jakie sobie wybraliśmy, są choroby cywilizacyjne oka. Chcieliśmy naszych pacjentów, mieszkańców Mazowsza zapoznać z tymi chorobami, uświadomić im, na czym one polegają, jakie są objawy, na czym polegałaby diagnostyka tych chorób, ale również profilaktyka.
Mamy tutaj ze sobą bardzo nowoczesny sprzęt, stację diagnostyczną firmy Visionix, która pozwoli wykonywać bardzo wiele badań okulistycznych przy jednym badaniu. Także badania są wykonywane jedno po drugim w bardzo szybki, automatyczny sposób i pozwalają na pełną diagnostykę pacjenta.
Tuż przed otwarciem Forum Rozwoju Mazowsza wyruszył kolejny już transport ze wsparciem dla ogarniętej wojną Ukrainy do obwodu lwowskiego.
Tym razem jest to odzież termoaktywna, to są aparaty ambu do resuscytacji, to są gogle i ten sprzęt będzie służył i ratowaniu życia, ale też będzie służył przetrwaniu zimy Ukraińcom, tym służbom, które też niosą pomoc innym.
Za kierownicą usiadł przedstawiciel Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego.
Robię to kolejny raz. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego na każdą prośbę Urzędu Marszałkowskiego Samorządu Województwa Mazowieckiego reaguje od razu. Także jestem tam, jadę tam kolejny raz i jak zwykle wracam wieczorem, może trochę później.
Radni województwa mazowieckiego wspierają Ukrainę od początku wojny.
Naszym zdaniem ta pomoc, która w znacznej części jest skierowana do ludności cywilnej, jest naszym obowiązkiem, bo tak naprawdę Ta Ukraina dzisiaj walczy też za nas.
Ukraińcy są bardzo silni. Oni naprawdę, tak jak słyszę, przetrwają to i nie poddadzą się. I to jest dla nas ogromnie ważne, bo wiadomo, że jeżeli oni przetrwają, to i my będziemy wolni.
Transport sprzętu i specjalnej odzieży o łącznej wartości blisko 170 tysięcy złotych trafi do dwóch instytucji z Lwowa. Wcześniej Mazowsze przekazało tam już sprzęt pożarniczy oraz odzież ochronną za łączną kwotę ponad 235 tysięcy złotych w wozie strażackim przekazanym przez OSP Otwock Wielki.
Znamy laureatów 23. edycji Nagród Marszałka Województwa Mazowieckiego. Spośród 60 kandydatów kapituła konkursu wyłoniła 10 zwycięzców, których działalność twórcza, charytatywna czy społeczna promuje region w kraju i za granicą.
Nagroda Marszałka Województwa Mazowieckiego jest jednym z najbardziej prestiżowych wyróżnień na Mazowszu, honorującym najcenniejsze osiągnięcia mieszkańców regionu. To docenienie pracy i talentu ludzi, którzy z potrzeby serca intensywnie działają na rzecz województwa.
Przez te wszystkie lata, bo to jest 23. edycja, staramy się docenić pracę ludzi, właśnie takich niezwykłych, nietuzinkowych, ludzi, którzy w różnych obszarach kultury, edukacji, aktywności publicznej, no są solą tej ziemi, są aktywni, pracują na rzecz swoich środowisk.
Wyróżnionym zostały wręczone statuetki Nagrody Marszałka. Komisja konkursowa wybrała 10 zwycięzców, a wśród nich są m.in. Miejska Orkiestra Dęta działająca przy Węgrowskim Ośrodku Kultury, Chorzelska Kapela Biesiadna oraz Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów Spokojna Jesień Życia z Szydłowca.
Szalenie się dobrze czuję. To jest coś, co żadne pieniądze nie zastąpią. Kiedy przyjdziesz z grupą, którą pracujesz i masz oklaski i wyróżnienie. Nic piękniejszego nie można dostać. My jako grupa, która powstała już ponad 12 lat, jeździmy po całym kraju i po Europie.
Podczas uroczystości wręczone zostały także medale pamiątkowe Promazowia. Są one przyznawane za całokształt działalności zawodowej, społecznej czy publicznej. Wśród nagrodzonych znalazła się Agata Marcewicz-Szymańska, śpiewaczka i sopranistka.
Było to dla mnie duże zaskoczenie, ale jednocześnie ogromne wyróżnienie, ponieważ dołączyłam do plejady wybitnych osobowości z dziedziny kultury i sztuki.
Gala wręczenia nagród odbyła się w Mazowieckim Teatrze Muzycznym imienia Jana Kiepury w Warszawie.
Włodarze miast i gmin w subregionie żyrardowskim podsumowali to, co udało się w tym roku wykonać w regionie z pomocą finansową samorządu województwa mazowieckiego. To nie tylko obiekty sportowe czy użyteczności publicznej.
Najwięcej pieniędzy do samorządów na Mazowszu trafiło w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
To instrument, który stworzyliśmy w województwie mazowieckim po to, aby wspierać zadania, których gminy nie byłyby w stanie zrealizować bez dodatkowych środków.
Władze gminy Nowa Sucha w powiecie sochaczewskim otrzymały dofinansowanie na budowę zaplecza sportowego prężnie działającego klubu sportowego Promyk.
Dzięki temu wsparciu stoimy w pięknym budynku, który spełnia wszelkie wymogi, jeśli chodzi o pobyt i korzystanie przez tych, którzy tutaj trenują na tych boiskach. A rzeczywiście trenuje dzień w dzień bardzo duża grupa dzieciaków, młodzieży. Jedni schodzą, drudzy wchodzą, cały czas treningi.
Infrastruktura też jest bardzo ważna w procesie szkolenia, bo no, gdy jest źle, gdy nie ma gdzie się przebrać, jest ciasno i tak dalej, to zawodnicy idą do innych klubów, a jest tych klubów w powiecie sochaczewskim bardzo dużo.
W subregionie żyrardowskim najwięcej projektów zostało dofinansowanych w ramach programu Mazowsze dla sołectw.
Tylko dla sołectw w tym roku wybudowaliśmy oświetlenie dzięki tym środkom w 7 sołectwach, a w poprzednich latach było to jeszcze w sumie więcej. Także gmina jaśnieje dzięki temu wsparciu. Też jaśnieje dość oszczędnie, bo ponad 300 opraw oświetleniowych wymieniliśmy w tym roku również dzięki programowi Mazowsze dla Klimatu.
Dzięki programom wsparcia wyremontowany niedawno został jeden z najcenniejszych zabytków Żyrardowa, dawny kantor zakładów lniarskich. Obiekt zagospodarowany zostanie na potrzeby obsługi mieszkańców i będzie pełnił funkcję istotnego ośrodka administracji samorządowej oraz ośrodka kulturalno-edukacyjnego.
No jesteśmy właśnie w miejscu, które jest dobitnym przykładem tego, że korzystamy skrzętnie z wszystkich możliwości, jeśli chodzi o pozyskiwanie dotacji.
W tym roku udało się także wesprzeć gros ochotniczych straży pożarnych, wyremontować kilometry dróg czy wykonać termomodernizację obiektów użyteczności publicznej.
19 km dróg w subregionie siedleckim zostanie przebudowanych ze środków województwa w ramach wsparcia obszarów wiejskich. Dzięki nim nawet najmniejszym miejscowościom nie grozi wykluczenie komunikacyjne.
Pod koniec listopada podpisane zostały ostatnie umowy z unijnej perspektywy finansowej 2014-2020. W ramach wsparcia obszarów wiejskich w subregionie siedleckim zostanie przebudowanych 19 km dróg w 14 miejscowościach za kwotę blisko 23 milionów złotych.
Jeżeli te drogi będą lepsze, to mówimy generalnie o rozwoju, o przedsiębiorczości, o komforcie życia mieszkańców, o tym, że mogą powstawać nowe inicjatywy.
Dofinansowanie jest przekazywane na inwestycje priorytetowe, jak na przykład ta w miejscowości Gostochosz w gminie Wiśniew, gdzie nigdy nie było części wydzielonej dla pieszych.
Będziemy ją remontować i przebudowywać z tego względu, że w tym miejscu rozpoczynamy budowę kanalizacji i ona ze względu na dość dużą infrastrukturę w pasie drogowym musi być realizowana właśnie między innymi w drodze. Będziemy musieli kopać w asfalcie kanały do sieci kanalizacyjnej, dlatego też remont tej drogi jest potrzebny, chociaż i pewnie bez tego to ta droga jest w tak kiepskim stanie, że należy jej się nowy żywot.
Stan drogi poprawi się również wzdłuż ulicy Wesołej, przechodzącej przez dwie miejscowości w gminie Siedlce.
To dofinansowanie ponad 700 tysięcy złotych pozwoli nam wybudować tę drogę asfaltową, z której będą się wszyscy mieszkańcy cieszyć, a szczególnie Zakład Gospodarki Komunalnej, bo do tego zakładu przyjeżdżają mieszkańcy całej gminy Siedlce.
W tym roku w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w całym województwie dofinansowane zostały 62 projekty dotyczące remontów i budowy dróg gminnych na kwotę ponad 118 milionów złotych oraz 49 projektów związanych z uporządkowaniem gospodarki wodno-ściekowej.
Stacja uzdatniania wody w Kępinie pod Gąbinem w powiecie płockim pracuje pełną parą. Teraz w ciągu doby jest filtrowane dwukrotnie więcej wody niż przed rozbudową. Jej modernizację wsparł finansowo samorząd Mazowsza.
Halę stacji uzdatniania wody w Kępinie rozbudowano trzykrotnie. Znalazły się tam nowe systemy filtrów, aeracji wody oraz inny sprzęt niezbędny do prawidłowej pracy.
Stacja ta została wybudowana ze środków m.in. Urzędu Marszałkowskiego, Mazowieckiego Urzędu Marszałkowskiego w Warszawie. Przepustowość tej stacji jest w granicach 1800 metrów sześciennych na dobę.
Stacja zasila w wodę wysokiej jakości Gąbin i okoliczne miejscowości.
To jest największa nasza stacja i najważniejsza, zaopatruje cały Gąbin oraz okoliczne miejscowości, dlatego jest dla nas strategicznym obiektem, bardzo, bardzo ważnym. I te środki pochodzące ze środków unijnych, ale koordynowane przez Urząd Marszałkowski z Programu Obszarów Wiejskich bardzo nam pomogły do realizacji tego zadania.
Po rozbudowie stacji mieszkańcy, zwłaszcza budynków wielorodzinnych oraz lokalne przedsiębiorstwa, nie będą już odczuwać spadków ciśnienia wody czy jej braku w okresie letnim.
Kwestia wody, dobrej wody i zdrowej wody to jest kwestia fundamentalna w sensie egzystencji każdego z nas, więc bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj tutaj przyczynić się do tego, żeby ludzie mieli dostęp. To jest stacja dużej wydajności.
Rozbudowa stacji była możliwa dzięki środkom z programu wsparcia obszarów wiejskich.
Zespół Mazowsze pod batutą dyrektora Jacka Bonieckiego wystąpił przed kilkutysięczną radomską publicznością z koncertem Kalejdoskop Barw Polski.
Państwowy Zespół Ludowy Pieśni i Tańca Mazowsze to 150 utalentowanych artystów. Flagowy koncert zespołu Kalejdoskop Barw Polski był także okazją do świętowania.
Rozpoczęcie, taka inauguracja tak naprawdę obchodów stulecia Muzeum Jacka Malczewskiego. Przyznam się szczerze, że jestem pod olbrzymim wrażeniem, bo rzeczywiście jest wypełniona hala radomskiego RCS po brzegi.
Zespół Mazowsze wystąpił w Radomiu pierwszy raz od ponad 30 lat.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że to właśnie zespół Mazowsze, który został powołany do tego, żeby chronić polską kulturę, żeby tworzyć polską kulturę, tak naprawdę otwiera ten Format widowiskowy w naszej hali, bo do tej pory wiele imprez przede wszystkim sportowych.
Podczas koncertu widzowie mogli poznać nie tylko charakterystyczne dla poszczególnych regionów tańce, przyśpiewki i muzykę.
Kalejdoskop barw Polski to piękno z muzyki, tańca, śpiewu, suity z różnych stron kraju. No i te pieśni ludowe, które bardzo znamy, no z podsumowaniem ze słynnym Furmanem, który niegdyś śpiewał Stanisław Jopek, a dzisiaj będzie śpiewał Łukasz Karauda, następca Jopka. No i wszystko opatrzone muzyką, która wykona Wielka Orkiestra Symfoniczna, no z towarzyszeniem chóru, no i wspaniali, przepiękni, cudowni nasi tancerze i tancerki.
Oprócz tańców, śpiewów i muzyki widzowie mogli podziwiać także pięknie wykonane stroje ludowe.
Zespół Mazowsze przygotował również świąteczne atrakcje. Warto wybrać się w ten weekend do Karolina na jarmark bożonarodzeniowy i warsztaty rękodzielnicze. W grudniu i styczniu będzie także wystawiany spektakl Betlejem Polskie. A o kolejnych okołoświątecznych wydarzeniach opowiem Państwu za tydzień. Do zobaczenia.